Jak to jest mieć konie? Każdy dzień zaczyna się tak samo. Z samego rana jeszcze, jak cały świat śpi praktycznie, my wychodzimy i musimy ich nakarmić. Wiemy, że nam się nie chce, a pomimo tego mamy w głowie: hej, przecież one na ciebie czekają i są głodne, więc wstawaj i dajemy jedzonko. Przychodząc do stajni, to towarzyszy wiele emocji, takich jak szczęście, ponieważ koniki są po prostu mega zachwycone tym, jak już słyszą po prostu mój, mój chód. One rozpoznają to, jak ja tam chodzę. Tak jak widzicie, daję im leki, ponieważ niektóre są chore i wymagają leczenia. Inne <laughs> domagają się już wyjścia, bo nie mogą się doczekać, bo się najadły i mówią: ej, Mikołaj, wypuszczaj mnie. W tym czasie należy je po prostu wziąć i oglądać, bardzo dokładnie oglądać, ponieważ to, co im się stało przez noc, będziemy mogli zauważyć właśnie teraz i jak najszybciej zareagować i im pomóc, bo jak wiecie, no nie da się wszystkiego zrobić w naszym życiu, dlatego też no, staramy się minimalizować to ryzyko i chociaż przy wypuszczaniu sprawdzić, czy coś im jest, czy coś im nie jest. Tutaj już wypuszczam hurtowo, bo oglądam tą stajnię przeważnie dopiero po chwili, jak wyglądają. Tutaj sama męska stajnia została wypuszczona i na koniec zostały mi tylko maluszki, których bardzo nie lubię, a zarazem lubię, ponieważ uciekają.